Cześć kochani, witamy Was na filmie z nowej dostawy. Dzisiaj mamy piękny, świąteczny klimat, mam nadzieję, że Wam się też udzieli. Zobaczcie, co ciekawego przyjechało do nas. Przede wszystkim mamy piękne, bardzo duże i w atrakcyjnej cenie paprocie. Ta paproć to jest akurat Nephrolepis Green Lady, dokładnie się tak nazywa. Pamiętajcie, że paprocie latem nie lubią mocnego słońca, ustawiamy je raczej w półcieniu albo świetle rozproszonym i regularnie podlewamy. Paproć akurat nam nie wybaczy, jeżeli o niej zapomnimy. Kolejną fajną roślinką, taką tematyczną w klimacie właśnie świątecznym jest araucaria. Dość długo niewidziana u nas, praktycznie cały rok jej nie było. Araucaria wyniosła. Ona też nie lubi przesuszenia, tutaj też musimy pamiętać, żeby ją regularnie podlewać. Coś, co już doskonale znacie, Stromanthe, Triostar. Nowa hoja u nas, piękna, wybarwiona. Nowe liście są właśnie w takim odcieniu różowawym. To jest Hoya australis Lisa i zaraz obok niej, zobaczcie, jest nowość, Monstera siltepecana albo siltepecana, dajcie znać, jak to się poprawnie wymawia. Ja z łaciny troszeczkę jestem kulawa. Fajne pnącze, łatwo rośnie, także będziemy też je sprzedawać na cięte sadzonki. Jeżeli nie znajdziecie ich na stronie, dajcie znać, to Wam indywidualnie wycenimy i wyślemy zdjęcia. Nie wiem, czy mówiłam, ale łatwo się ukorzenia. Zobaczcie teraz piękną, małą, różową roślinkę. Jest to oczywiście Callisia Rosso, czyli smużyna. Ona też lubi więcej wody, to znaczy nie przelewamy jej, ale pamiętamy, żeby ją regularnie podlewać mniejszą ilością. Przejdziemy sobie do peperomii. To jest peperomia Lilian, też ją dobrze znacie. Te trąbeczki tutaj to oczywiście ona w ten sposób kwitnie. Bardzo oryginalnie to wygląda. I mamy nowość takiego maluszka wśród peperomii, to jest peperomia Quito. Jak będzie bardziej dorosłą roślinką, to te liście zrobią się takie pomarańczowo-zielonawe. Tutaj mamy coś, co też już świetnie znacie, nie będę tracić czasu, żeby Wam to opisywać. Skrzydłokwiat, o ile się nie mylę, to jest Bellini, ale no, mam nadzieję, że dobrze Wam <laughs> powiedziałam. I mamy też większy skrzydłokwiat, zaraz Wam go pokażę, ale zanim do niego przejdziemy, to też długo niewidziane Lepismium bolivianum. Fajne, długie.
To jest bardzo prosty w uprawie sukulent. Wystarczy, że zapewnicie mu jakieś choćby delikatne źródło światła i co jakiś czas będziecie podlewać, jak Wam się po prostu przypomni, a on będzie wdzięcznie rósł długimi liśćmi. Mamy też roślinki albo takie bardziej kompozycje świąteczne, które robimy sami. Tu szczególnie zapraszam Was stacjonarnie. Jest to picea, czyli świerk. Dekorujemy samodzielnie takie choinki na Wasze życzenie. Jeżeli macie jakieś tutaj kolory, to oczywiście też to przystroimy. Te choinki oczywiście znajdziecie też u nas na stronie internetowej, także polecamy. Stacjonarnie dużo różnych drzewek świątecznych. To jest akurat ardisia. Ciekawie kwitnie. Philodendron Birkin. On także wpasowuje się w nasz klimat świąteczny. Jeżeli już mówimy tutaj o świętach, to nie może zabraknąć gwiazd betlejemskich. To jest taki nasz hit. Może nie jest to najtańsza gwiazda na rynku, ale już Wam powiem dlaczego i dlaczego warto właśnie taką gwiazdę mieć w domu. To jest gwiazda betlejemska, która została zakupiona od lokalnych ogrodników, tutaj właśnie z naszego Olesna, serdecznie pozdrawiamy. Ona jest żywotna, o wiele dłużej Wam wytrzyma niż te takie marketowe gwiazdy, ponieważ gwiazda jest delikatną rośliną. Ona nie lubi przewiania, nie lubi przemarznięcia. Kto już od nas zamawiał, ten wie, że pakujemy solidnie rośliny. Mają wiele warstw izolacyjnych i wkładamy także takie hitpaki, czyli wkładki grzewcze do każdej paczki, także spokojnie ta gwiazda nie zmarznie. Tak samo znajdziecie ją na wysyłkę. Jeżeli już jesteśmy przy tej gwieździe, to powiem Wam, co z nią zrobić po świętach. Bo wiele osób po prostu wyrzuca swoją gwiazdę, a szkoda, bo ona potrafi się odwdzięczyć pięknym wyglądem w przyszłym roku. Więc tak, taka gwiazda około lutego, marca zacznie zrzucać i obsuszać swoje liście. Musicie wyczuć ten moment. Ona zacznie też tracić tą czerwień, liście będą przechodzić bardziej w kolor zielony i wtedy tak około 15 cm nad ziemią, w przypadku tak dużej sadzonki, musicie ją uciąć. Następnie co my robimy z taką gwiazdą? Musimy jej dać po prostu odpocząć, bo ona w tym momencie intensywnie kwitnie. To jest dla niej bardzo obciążający proces, więc żeby ona sobie odpoczęła, to musimy ją przede wszystkim przenieść do ciemniejszego pomieszczenia. Taka nasza gwiazda w takim razie właśnie od marca wędruje sobie do ciemności. Ona musi mieć krótki dzień, przynajmniej 10 godzin takiej absolutnej ciemności na dobę. I później po około 2-2,5 miesiąca wyciągamy tą gwiazdę, tak mniej więcej powinno przypadać na lipiec, sierpień. Wyciągamy ją i zaczynamy na nowo podlewać, bo w tym okresie, kiedy ona musi mieć ciemno, to ona też dostaje minimalną ilość wody. Tak po prostu, żeby jej korzenie i te małe łodygi, które tu zostały, się nie ususzyły, ale ona musi mieć dość sucho.
Niektórzy też ją przykrywają w tym okresie ciemności i nie wiem, można sobie tutaj jakiś materiał do tego wykorzystać, karton, tylko ona, mimo że będzie w ciemności, to czasami potrzebuje ten dostęp do światła, czyli te kilka godzin w ciągu dnia musi mieć zapewnionego choćby rozproszonego światełka. I jak sobie już ją pod koniec wakacji bądź w połowie wakacji wyciągniemy, no to na nowo zaczynamy ją pielęgnować, stopniowo właśnie zwiększamy jej temperaturę, powinniśmy tak zacząć od 18 stopni, żeby jej też nie przegrzewać. Niektóre osoby wystawiają sobie na dwór swoje gwiazdy latem, ale my jednak bylibyśmy tutaj ostrożni, żeby nie przypalić tych liści, bo jeżeli ona wcześniej sobie odpoczywała w ciemnościach, no to też nie można jej tutaj teraz skaleczyć tym słońcem. No i spokojnie ona później, dzięki temu, że jej pozwoliliśmy odpocząć, na nowo nabierze ten kolor czerwony i na święta powinna być gotowa. Dobra, rozgadałam się trochę za dużo o tej gwieździe.
A jak ją podlewać?
Aha, jak ją podlewać? Właśnie. Dzięki, Kasia. My nasze gwiazdy codziennie praktycznie podlewamy. Zraszamy ziemię, tylko że u nas jest wysoka wilgotność. Jeżeli Wy macie w domu niższą wilgotność, to zalecam po prostu codziennie gdzieś tam ją podlać. Niektórzy leją od dołu, my akurat lejemy od góry i zawsze świetnie się mają te gwiazdy, nic im się nigdy nie dzieje. I trzymamy ją przede wszystkim teraz, w tym okresie, kiedy ona jest piękna, wybarwiona, w dość widnym stanowisku. U nas jest przy oknie akurat i musi mieć cieplutko. Także jakaś tam sień czy hol to nie będzie najlepsze miejsce dla niej. Musicie jej wybrać cieplutkie, fajne miejsce. Dobra, lecimy dalej. Duży skrzydło kwiat. To jest odmiana
Sweet.
Loren, Sweet Loren, jakoś tak, Lorin.
Mhm.
Przepraszam, nie pamiętam dokładnie. I przejdziemy sobie niżej, gdzie przygotowaliśmy dla Was piękne syngonia, syngonia Podophyllum albo variegata. Są to nasze wyhodowane pod lampą sadzonki, ale my też zauważyliśmy, że one pięknie sobie radzą przy świetle dziennym na parapecie, więc niekoniecznie tutaj potrzebujecie lampę. Sadzonki są w dwóch rozmiarach. Na stronie znajdziecie konkretnie opisane już sadzonki ze zdjęciami, także będziecie wiedzieć, co kupujecie. Jeżeli chodzi o syngonium, to mamy tutaj jeszcze jedno w Wendlandii. Zobaczcie jeszcze raz nasze drzewko świąteczne. I z wielką satysfakcją pokażę Wam teraz giganty. Mamy tutaj fikusa dębolistnego. Możecie zauważyć takie brązowe plamki na liściach, może uda się z bliska pokazać. To jest naturalna cecha. To nie jest żadna mszyca, żaden tarcznik. No, to jest po prostu coś, co się zawsze pojawia na tych fikusach, szczególnie na dojrzałych roślinach. I nic z tym nie robimy, nie ścieramy i nie zapryskujemy niczym. Zobaczcie też naszą dużą monsterę.
Mamy też kentię. Kentię w kilku rozmiarach, to jest akurat mniejsza kentia. Ją znajdziecie online na naszej stronie. I tak samo aspidistra. Aspidistra jest na przecenie, bo gdzieś tam jej się pojawił delikatnie żółty liść, 1, 2, może nawet 3. Ale spokojnie tutaj gwarantujemy Wam, że zalicza się do roślin żelaznych i powinna znieść naprawdę dużo. Tutaj jeszcze możecie popodziwiać nasze gwiazdy betlejemskie. Stacjonarnie są one w różnych kolorach. Jeżeli byście chcieli z wysyłką mieć gwiazdy w innym kolorze niż czerwony, dajcie znać, może jeszcze będziemy mieć dostępne. I duża kentia jeszcze się tam gdzieś pojawia. A słuchajcie, mam jeszcze coś. Robiliśmy ostatnio porządki w naszym kolekcjonerskim kąciku. Mamy kilka szczytów ciętych. Już dzisiaj albo jutro powinny się pojawić na stronie. Tutaj mamy akurat philodendrony melanochrysum. Zobaczcie, szczytówki. I mam jeszcze drugiego philodendrona. To jest White Princess. Tak samo będziecie mieć zdjęcie danej ciętej sadzonki, więc będziecie wiedzieli, co kupujecie. Z takich fajnych roślin, których też już u nas długo nie było, to są tilancje, te największe, jakie znamy, Usnoides. One świetnie wyglądają w doniczkach głowach, jakie sobie gdzieś tam zawiesicie. Czy ja jeszcze o czymś zapomniałam?
Duże epipremna.
Duże epipremna, oczywiście, jak zawsze w rewelacyjnej cenie około 35 zł. Zobaczcie. Giganty. Robimy też strojki. Wrzuciliśmy kilka takich propozycji na stronę. Każdy jest po jednej sztuce, także oglądajcie, podziwiajcie, jeżeli macie ochotę. One oczywiście są też na wysyłkę. Stacjonarnie znajdziecie u nas bardzo dużo dekoracji świątecznych. Mamy różnego rodzaju bombki, renifery na teleskopowych nóżkach, czyli mogą być wysoko, nisko. Z ciekawostek też jeszcze uzupełniliśmy olejki nim, których też nie było jakiś czas u nas i mamy ogromną dostawę akcesoriów. Musicie koniecznie przejrzeć nasz dział akcesoriów. Może zrobimy jeszcze drugi filmik i Wam pokażemy, co tam jest ciekawego. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. W tej świątecznej atmosferze się z Wami żegnam. Pa, pa!